W naszym studiu jest ksiądz Szymon Nowicki. Ja mówiłem Państwu na początku, że będzie ksiądz Szymon Nęcek. Bardzo przepraszam, mam nadzieję, że żadna kara mnie za to nie spotka.
Nie, oczywiście.
Okej, fajnie, cieszę się bardzo i jeszcze raz przepraszam.
Spokojnie.
Proszę księdza, spotkaliśmy się tutaj przede wszystkim porozmawiać o strefie Jezusa. Strefa kibica, myślę, że większość poznaniaków już wie, jak będzie wyglądała strefa kibica, a czym jest strefa Jezusa i gdzie to będzie można znaleźć?
Może bym zaczął od początku o tym w ogóle, że Kościół nie może pozostać obojętny na tak wielką imprezę, jaka dzieje się w Polsce, chyba jedna z największych w historii naszej. Tak jak wiele różnych instytucji, urzędów przygotowuje się do tej imprezy, tak samo Kościół przygotowuje się w sposób, jaki jest to możliwy, przede wszystkim z nastawieniem duchowym. Wiadomo, że za te rzeczy materialne są odpowiedzialni ludzie, konkretne urzędy, instytucje, natomiast Kościół przede wszystkim pragnie zadbać o stronę duchową. Dlatego właśnie pomyśleliśmy o takiej strefie Jezusa, która będzie obecna w strefie kibica, ale nie tylko.
Mhm.
Nazwaliśmy cały nasz projekt Strefą Jezusa, przygotowany dla kibiców polskich, którzy będą tu na miejscu, ale także dla kibiców, którzy przyjadą z zagranicy. I będziemy obecni poprzez konkretną ludzką, osobistą rzeczywistość w strefie kibica, gdzie będziemy mieli swoje miejsce, gdzie będziemy chcieli spotykać ludzi, rozmawiać z nimi na sprawy duchowe.
Mhm.
Wiadomo, że kibice, którzy przyjadą do Poznania, nie przyjeżdżają, żeby rozmawiać o swojej wierze, o religii, tylko przyjeżdżają pokibicować, napić się piwa, dobrze się pobawić.
Mhm.
No ale myślimy o tym, że znajdą się takie osoby, które będą jednak chciały w tej rzeczywistości też takich emocji, może się wyciszyć, gdzieś tam porozmawiać, iść na mszę świętą, bo proponujemy też msze święte w tych językach, których kibice do nas przyjadą, czyli angielski, chorwacki, włoski.
Tak.
Proponujemy kościoły, w których będzie strefa ciszy, czyli jakby nic nie będzie się działo, będzie można wejść i w ciszy po prostu być, nie wiem, przeżyć gorycz porażki, może jakieś też inne emocje, te pozytywne też.
Mhm.
No i właśnie w taki sposób chcemy zaistnieć.
Rozumiem. Powiedział ksiądz, że myślicie, że tak będzie. Czy myślicie, czy też czerpiecie z obserwacji na przykład tego, co się dzieje na przystanku Woodstock, gdzie też jest przystanek Jezus?
Przede wszystkim pierwsze swoje jakby pomysły wzięliśmy z tego, że 4 lata temu na mistrzostwach w Austrii, w Szwajcarii była podobna rzeczywistość. Też była taka możliwość właśnie spotkania w kościołach, ksiądz, księża, którzy tam to organizowali, robili też różne wystawy, msze święte, takie happeningi i trochę czerpiemy stąd przykład. Ale drugą rzeczą jest też właśnie taka rzeczywistość jak przystanek Woodstock i przystanek Jezus, który tam jest obecny.
Mhm.
Podobna rzeczywistość jest też na Lednicy, takiej ewangelizacji, więc jakby nie jest to pomysł nowy, ta nasza ewangelizacja, ale próbujemy czerpać to właśnie z tych pozostałych innych punktów, gdzie Kościół też jest obecny w tym świecie świeckim, kultury Kościół też jest obecny i my z tego też czerpiemy.
Mhm. Czy tylko w Poznaniu będzie strefa Jezusa, czy to w każdym mieście, w którym jest Euro?
Nie, w każdym mieście i w Gdańsku, we Wrocławiu, w Warszawie są księża odpowiedzialni za to, są Ludzie świeccy, przede wszystkim młodzi ludzie. To nie, że tak, że starsi się w to angażują, tylko przede wszystkim młodzież, bo my też chcemy w jakiś sposób to wykorzystać jakby do takiej pracy późniejszej. Nie chcemy, żeby to było tylko te 30 dni euro, ale to może być jakiś też przyczynek na później, prawda? Zmobilizowanie teraz ludzi, kiedy pójdziemy na przykład z rzeczywistością takiej ewangelizacji, mówić o tym, że jest Lednica, no to za rok może na przykład przyjechać trochę więcej ludzi, w tym roku jest 2 czerwca, czyli jeszcze przed mistrzostwami, ale zrobić pozytywną reklamę, o tym mówić też, to za rok może przyjść, ludzie mogą przyjść z zagranicy na przykład. Chcemy wydać taką gazetkę ewangelizacyjną, którą będziemy rozdawać ludziom w strefach kibica za darmo, gdzie będą właśnie różne takie propozycje tego, co my tu w Polsce robimy, z czym możemy do ludzi wyjść, co możemy zaproponować.
Mhm.
Wywiady z ojcem Janem Górą, który jest też ambasadorem Euro w Poznaniu, z piłkarzami, świadectwa, które będą pokazywały, że ludzie, powiedzmy, publicznie gdzieś tam udzielający się też potrafią żyć wiarą, żyć Ewangelią i chcemy ludziom to właśnie zaprezentować, no żeby to, mówię, owoce, żeby też na późniejszy czas. Wiadomo, że to nie jest też tak, że my zaraz będziemy się spodziewać owoców, że nagle kibice będą tłumnie przychodzić do kościoła, no bo tak nie jest.
Mhm.
Ja jestem sam kibicem, jestem świadomy tego, że niestety wielu kibiców jest gdzieś tam z daleka od religii, od wiary, ale no próbować można. Ja to często powtarzam, że tak jak w Ewangelii, Pan Jezus poszedł szukać tej jednej owcy zgubionej, a 99 było znalezione, więc nawet jak ten jeden coś tam gdzieś przyjmie, zrozumie, to dla nas będzie to jakaś dobra rzeczywistość.
Mhm. Mhm. Czego się ksiądz najbardziej obawia przy organizacji tej strefy?
Czego się obawiam?
Mhm.
Chyba niczego.
Niczego.
Nie jestem bardzo otwarty. Mam współpracowników bardzo młodych ludzi, którzy są bardzo otwarci na tą rzeczywistość, mimo że wielu z nich nigdy sportem się nie interesowało, nie interesowało się piłką nożną, ale właśnie wziąłem ich do mojego zespołu po to, żeby też pokazać im, że to jest coś fajnego, kibicowanie to jest coś fajnego i pomagają mi bardzo dużo, różne pomysły rzucają, no i idziemy, otwarci jesteśmy na tych ludzi, dostajemy wiele różnych sygnałów z zewnątrz, pozytywnych. Oczywiście są też negatywne sygnały, no ale jakbym nic nie robił, to by nic nie mówili, jak robię, no to mówię pozytywnie i negatywnie, to tak jest o każdej rzeczywistości, więc ja niczego się nie obawiam, idziemy, jesteśmy otwarci na to wszystko, myślę, że jakieś tam owoce będą.
Mhm. Mhm. Mówi ksiądz, że się nic ksiądz nie obawia, niczego się ksiądz nie obawia, ale ja się tak zastanawiam, w przypadku takich właśnie imprez, jak na przykład Euro, czy ogólnie też kibicowania, ja nie mam nic do kibiców, bo wiem, że ksiądz też jest kibicem, no ale zdarzają się chwile słabsze, chwile gorsze, zdarza się tak, że ktoś przegrywa, no i wtedy sypią się wyzwiska, przekleństwa, różnego rodzaju, można też odreagować sobie ten stres, na przykład poprzez przemoc.
Mhm. No właśnie.
Czy jest na to jakaś rada?
No właśnie my chcemy promować taki pozytywny wizerunek, że jakby no to jest życie, tak? W życiu i się wygrywa, i się przegrywa i tak samo drużyny, którym się kibicuje, wygrywają i przegrywają i różne wywołuje to emocje. Ja rzeczywiście od kilku dni jestem taki w ogóle strapiony po ostatnich wynikach Lecha, liczę na to, że dzisiaj będzie o wiele lepiej, ale no, próbuję też wśród moich znajomych taki też zarażać i pokazywać, że no jest to trudne, ale te emocje nie mogą w negatywny sposób się przerabiać, prawda? Nie może być tak, że nagle przegrała drużyna moja ukochana, czy reprezentacja, czy Lech Poznań i nagle teraz idę i kogoś tam pobiję, prawda? Albo powyzywam, nie wiem, w domu będę agresywny wobec moich najbliższych. Nie, nie o to chodzi. W jakiś sposób trzeba inny koregować te emocje, nie wiem, iść nawet z kumplami, wypić piwo, prawda? Może gdzieś tam parę słów użyć, ale żeby to nie jakby nie przenosiło się na tą moją całą później rzeczywistość życia codziennego, bo to będzie budowało też negatywne relacje. Po to też właśnie my wchodzimy z tym naszą ewangelizacją, strefą Jezusa, po to, żeby być takim katalizatorem też, że jeśli jakaś drużyna przegra, no to tych kibiców w jakiś sposób pocieszyć, gdzieś tam pokazać im, że nie trzeba zaraz brać, nie wiem, kijów, kije, kamienie i rzucać, prawda, tylko może w jakiś sposób to spotkać się, pogadać, gdzieś tam te nerwy wyładować, nie wiem, iść pobiegać, prawda, czy nie wiem, podnosić ciężary, prawda, ale nie, żeby zaraz właśnie się bić, prawda, bo to nie o to chodzi.
Mhm. Rozumiem. Wróćmy jeszcze może do strefy Jezusa. Strefa Jezusa oprócz tego, że będzie na Placu Wolności, będzie w trzech takich punktach, trzech kościołach właśnie położonych w Poznaniu. Jeżeli ksiądz mógłby powiedzieć dokładnie, w które to kościoły.
To znaczy tak, chcemy właśnie jakby rozszerzyć to nie tylko jakby ewangelizacja, strefa kibica to jest jedna rzecz, ale też są kościoły, które będą jakby dyspozycyjnie dla kibiców. Skupiamy się też na niedzielnych mszach świętych, no bo dwie niedziele tutaj zahaczają o mecze w Poznaniu, dlatego na tych dwóch niedzielach się skupiamy. To będzie Fara, gdzie będą w języku angielskim msze święte.
Mhm.
To jest Kościół Świętego Marcina, gdzie będą msze święte w języku niemieckim. Dlaczego w języku niemieckim? Pomyśleliśmy sobie, że jacyś kibice niemieccy mają łatwiejszy teraz dostęp do Poznania, chcieliby poczuć atmosferę mistrzostw, dlatego zamiast lecieć na Ukrainę i być tam, no to przyjadą do Poznania, tak na Telebimie, na przykład w strefie kibica będą chcieli zobaczyć mecz swojej drużyny, więc dajemy taką możliwość. I jednej niedzieli w kościele Fredry będzie po chorwacku, a w jedną niedzielę będzie w języku włoskim, prawda? W zależności tam jak te drużyny grają. I oprócz tego będzie właśnie ta strefa ciszy, o której też mówiłem, to będzie Fara, to będzie Kościół Franciszkanów na Wzgórzu Przemysła i to będzie Kościół Świętej Rodziny na osiedlu Kopernika, który jest najbliżej położony stadionu. Więc taką też możliwość dajemy.
Mhm. Czyli to będą takie trzy miejsca, a gdzie możemy w tym momencie znaleźć więcej informacji na temat strefy?
Tak, jest taka specjalna strona, którą założyliśmy, przystanekeuro.pl i tam już są wypisane dokładne daty, godziny tych mszy świętych, położenie tych kościołów też.
Mam też zapewnienie, że te wszystkie informacje właśnie na temat tej naszej ewangelizacji znajdą się też w takim biuletynie, który wyda miasto i będzie rozdawało kibicom, którzy przyjadą, przylecą do Poznania. Oprócz tego też na tych takich, powiedzmy, turniejowych stronach też te informacje będą obecne.
Mhm. Też znalazłem Was na Facebooku.
Tak, mamy też początkuje strona na Facebooku, Strefa Jezusa Poznań, także tam też zapraszamy do zachęcania, do polubienia tej strony, ale oprócz tego też zachęcamy w ogóle wolontariuszy, którzy może czują się właśnie w taki sposób, którzy chcą ewangelizować, do zgłoszenia się poprzez tą stronę do nas, bo potrzebujemy wielu, wielu rąk, wielu też gardeł, przede wszystkim język angielski, no ale może też się znajdą tacy, którzy umieją w języku włoskim porozmawiać, czy w języku chorwackim, czy niemieckim. No, chcemy z tymi ludźmi właśnie też, wiadomo, że to nie tylko polskie, ale te języki obce, więc zapraszamy ludzi, którzy będą chętni, żeby się do nas zgłaszali.
Rozumiem. To jeszcze na sam koniec, kto wygra całe mistrzostwa?
<laughs> Chciałbym, żeby Polska, jak to zawsze, patriotyzm jest na pierwszym miejscu, no ale patrząc realnie, ja kibicuję od dziecka Holendrom i Włochom, więc myślę, że ktoś z tych drużyn.
Holendrzy albo Włosi.
Włosi, tak, tak.
Okej, dobra, to zbieramy sobie opinię. A jeszcze tak się zastanawiałem, jak to jest? Jestem, załóżmy, kibicem Polski i w tym momencie modlę się o to, bo można się modlić, prawda, o zwycięstwo Polski, ale jednocześnie modląc się o zwycięstwo Polski, szkodzę na przykład Holendrom albo Włochom, bo oni nie mogą wygrać.
Tak, oczywiście. Tak, tak. Albo kibice holenderscy modlą się o zwycięstwo Holandii, teraz i Pan Bóg stoi w rozterce, ale oczywiście tak nie możemy do tego podchodzić, bo łaska bazuje na naturze, tak?
No właśnie. Mhm.
I przede wszystkim wszystko jest w nogach, w głowach piłkarzy, tak? I oni walczą ze sobą, a jeśli rzeczywiście tutaj działa z jednej strony łaska i z drugiej strony łaska, no to ta natura jest jednak w tym momencie ważniejsza, prawda? I pomoże, tak samo jak jest karny, prawda? Jedni się modlą, żeby bramkarz obronił, drudzy się modlą, żeby piłkarz strzelił, prawda?
Mhm. Tak.
No i teraz Pan Bóg ma zrobić, prawda? To jednak jest ta rzeczywistość ludzka, tak? I ten aspekt ludzki w tym momencie zadziała przede wszystkim, prawda? Więc jakby Pan Bóg aż tak mocno do spraw tych takich sportowych, w cudzysłowie, się nie miesza, no bo to jest właśnie nasze ludzkie życie, to jest nasza wolna wola, prawda?
Dokładnie. Aspekt ludzki, ale myślę, że jednak ingerencja Pana Boga by się przydała naszej reprezentacji.
O, to myślę, tak.
<laughs> Bardzo dziękuję za przybycie do nas do studia.
Dziękuję bardzo.
Przypomnę, naszym gościem był ksiądz Szymon Nowicki, duszpasterz sportowców archidiecezji poznańskiej i koordynator strefy Jezusa w Poznaniu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, a my już wracamy za chwilę do dalszego programu.
Dziękuję bardzo.